Hejka, ludziska, witam was. Słuchajcie, tu będzie dzisiaj bardziej w sprawie tej loterii, o której wam mówiłem. Czyli osoby wspierające będą miały szansę raz w miesiącu coś wygrać. Tak jak mówiłem, możecie wykupić najmniejszy pakiet, że tak powiem, wsparcia, czyli to tam chyba 8 zł, a to jednak bardzo dużo dla kanału, zwłaszcza jeśli na przykład z 10 chociaż osób wykupi. No zawsze jest coś zbierania, ja z tego kupię wam jakieś nagrody do losowania, a poza tym będzie można się ruszyć. Jak wiecie, strzelnice są piekielnie teraz drogie zresztą, co ja mówię o strzelnicach, w ogóle cokolwiek. W czarnoprochowcach tak samo zastój, dlatego że Czesiek kosztuje około 300 zł, 320, ja już jestem <laughs> chyba nie na bieżąco, bo to z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień. Kapiszony to już po 120 zł, kiedy jak jeszcze kupowałem po 69 kiedyś złoty, pamiętam te złote czasy. Natomiast, tak jak mówię, no ciężko jest się wybrać na jakąkolwiek strzelnicę i w ogóle pestkę kupić, bo to zaczyna, wiecie, być towar bardzo luksusowy, nawet nie luksusowy, tylko bardzo luksusowy, jak już mówiłem. Tu właśnie się kłania to, że spróbuję wam prowadzić loterię. U mnie w 2022 duże zmiany na niekorzyść, więc ciężej będzie mi prowadzić kanał, zwłaszcza bez waszej pomocy. Dlatego jeśli uda wam się wspierać możecie w ogóle na wiele sposobów, na przykład tak jak mamy tu poza wsparciem jako wsparciem, mamy też czat. Możecie na przykład, wiecie, wspierać kupując podczas oglądania filmu coś, ale to już jest kwota minimum 10, no 10, 15, wiecie, można taki do 250, fajna sprawa, ale ja nawet bym nie chciał o takie rzeczy. Wystarczy do 10 zł, jak wspieracie, to jest naprawdę super sprawa. Co tam jeszcze? Możemy też wesprzeć, to jest chyba jakiś komentarz czy coś. Tu chyba za 5 zeta. Bardzo ładnie oglądacie film. Jeśli wam się podobał jakiś film, spokojnie możecie podczas premiery wstawić mu chociaż tego piątaka. Jak podejrzewam, tu można wstawić też 2,5 koła. <laughs> Ładnie. I co jeszcze mamy tutaj do wspierania?
No i właśnie tu jest to. To jest cały ten nasz system wspierania. No już mam jedną co najmniej osobę, która już ma żółte. To znaczy, że już trzeci miesiąc z rzędu jest wspierająca. I tu, o ile pamiętam, właśnie tak jak mówiłem, 7,99 jest wsparcie. Część tego tam niewielka idzie dla YouTube'a, a część dla nas. Jeśli ktoś może, no to fajnie, jak wspiera 15 zł. No ale te 8 zł niecałe powiedzmy jest super, na to nie liczę, to jest dla naprawdę zarąbistych fanów. Jeśli taka osoba wspiera nas w ten sposób, to ona dostaje różne bonusy od nas bez brania udziału już w loterii, po prostu co miesiąc jakiegoś gadżeta kupuje dla takiej osoby z praktycznych rzeczy typu survivalowych, typu coś i po prostu taka osoba będzie dostawać. To jest niepodważalne przy takiej kwocie. Natomiast te dwie, że tak powiem, rubryki łapią się w zwykłe losowanie miesięczne, czyli kupuję jakiś przedmiot lub kilka, w zależności ile się uda zebrać. Też nie chcę kupować jakiegoś szajsu, tylko na zapchaj dziurę, więc no będę starał się, żeby to było coś fajnego. Jeśli starczy na dwie takie fajne rzeczy, zostaną wylosowane dwie osoby, do których po prostu pójdzie taka rzecz. Tak jak mówię, tylko w ten sposób kanał się utrzyma. Niestety, jak wiecie, YouTube słynie ostatnio z tego, że bardzo obcina nie tylko zasięgi, ale no wpływy z reklam, więc no po prostu się nie przeżyje. Pamiętajcie też, że czasem ja robię jakieś ankiety, zostawiam wam. Nie wiem, czy tu widać, tu w końcu robiłem. Wydawało mi się, że była ankieta. Zobaczę coś. Wcześniej mi się chyba paliła. Ale w każdym razie czasem wam tam robię takie ankiety, byście mogli sobie popatrzeć. Czat na żywo. Top chat. No mniejsza o to. W każdym razie w tych ankietach sobie możecie spokojnie odpowiedzieć. Ja już szykuję kolejne filmiki, kolejne pomysły, z czego chcę też w końcu przedreptać się na strzelnicę. Spróbuję coś tam odłożyć, bo znalazłem mój stary, że tak powiem, projekt.
który chciałem sprawdzić, no ale przyszło to, co przyszło, zostało wszystko pozamykane, potem ceny, potem to, potem tamto. No i ten projekt gdzieś został na półce odłożony i zapomniałem w ogóle o nim. Więc na pewno niebawem sobie sprawdzimy, a projekt to było sprawdzenie żywicy epoksydowej i zwykłych kartek papieru. Chciałem po prostu zobaczyć pewną grubość, jaka grubość może zatrzyma kulę z czarnoprochowca, takiej żywicy, czyli jak grubą płytkę trzeba byłoby zrobić, żeby po prostu utknęła w tym, nie przebiła. Bo jak widzicie, żywica epoksydowa no jest troszeczkę lżejsza od stali, ale za to też w pewien sposób jest mniej wytrzymała. Natomiast ją wzmocniłem trochę kartkami papieru. Z ciekawości, po prostu na ile kartki papieru mogą wzmocnić, bo nie wiem, czy wiecie, ale używając na przykład włókna aramidowego, kewlaru czy coś, to z tą żywicą epoksydową i włóknem aramidowym lub kewlarowym mogłaby spokojnie powstać domowej roboty płyta kuloodporna nawet do stanu wytrzymałości strzału z kałacha, więc wiecie, to nie jest problem zrobić. Po prostu trzeba kupić sobie włókno aramidowe czy kewlarowe, a najlepiej to i to i połączyć. I ja jeszcze kiedyś chciałem połączyć trzy włókna, czyli aramid, kewlar i włókno szklane, a pomiędzy tym wpasować jeszcze coś, co będzie zbierać, jakby to powiedzieć, drgania, energię kinetyczną spróbuję rozproszyć, czyli chciałem jakąś substancję lub tworzywo dosyć sprężynujące, czyli wiecie, warstwa cienkawa taka płyta kewlarowo-aramidowa z włókna szklanego, potem ta substancja lub coś, co będzie zbierać energię i potem znowu druga taka płyta aramidowo-kewlarowo-szklana z włókna szklanego i to wszystko złączone w jedną płytę, by sprawdzić po prostu wytrzymałość. Pamiętajcie, że mamy trochę filmików, ci co są nowi mogą sobie przejrzeć filmiki z podróży, z jakichś naszych wypadów, filmiki ogólne, filmiki z bronią, jakieś testy różne, jakieś z czym do lasu, czyli co proponujemy i jak. Tutaj moje opinie, wyłącznie moje zdanie i opinie o danych broniach. Jeśli chcecie sobie posłuchać, obejrzyjcie. Tu mamy jeszcze takie różne strzały, że tak powiem, czyli pojedyncze filmiki. Może będzie bardziej temat kontynuowany, bo temat w Polsce, co z tą bronią, to bardzo, że tak powiem, no ciekawy temat, no i cały czas jest drążony, bo zwolennicy broni bardzo by chcieli wreszcie dostępu do tej broni, bo jak widzicie, Dostęp do czarnoprochowej jest i jakoś na ulicach codziennie nie umiera od zastrzelenia z czarnoprochówki tabun ludzi, więcej ginie w wypadkach. Owszem, zdarzą się jakieś czasem wypadki, zdarzy się jakiś debil, oszołom czy coś, ale to się ze wszystkim zdarzy, tak samo z tasakiem, tak samo z samochodem, widzicie, dać nieodpowiedniej osobie, to rozwali po prostu ludzi na przystanku, bo będzie dzikować albo inne pomysły czy wariacje mieć. Natomiast dla dużej większości broń to jest po prostu zwykłe narzędzie jak młotek, śrubokręt czy coś, albo po prostu jest to dosyć ciekawa, owszem jest to niebezpieczne, ale ciekawa zabawka, kiedy zachowamy odpowiednią ostrożność, raczej nie powinno się nic stać. Owszem, każdy sprzęt może mieć wypadek, w szlifierce może się łamać tarcza i nas ranić, w młotku może spaść no to stalowe i też nas uderzyć sikierą, jak pracujemy, też sobie możemy coś zrobić, ale jeśli głównie będziemy zachowywać, że tak powiem, ostrożność, nie powinno się nic stać. Też są takie, powiedzmy, stare testy moje z bardzo odległego mojego czasu, czyli już ponad 3 lat, gdzie testowałem pewne sprawy. Teraz bym je zmodernizował, bo już mam, że tak powiem, trochę bardziej jeszcze rozbudowaną wiedzę i większy, że tak powiem, pakiet doświadczeń, więc trochę bym kiedyś zmodernizował może takie starsze filmiki. No tak jak mówię, pamiętajcie o tym i pamiętajcie, że w marcu, pod koniec marca będzie pierwsze losowanie, więc kto wbije i no za te chociaż 8 zł wesprze, weźmie udział. Jeśli będzie tylko ta jedna osoba, ja trochę dołożę, ale ta osoba, ponieważ już trzeci miesiąc nas wspiera, to na pewno coś dostanie. Ja zobaczę. I coś kupię po prostu tydzień przed losowaniem i ta osoba dostanie. Chyba że zobaczę zainteresowanie, pojawi się chociaż z 5 osób, z 6, to kupię stanowczo coś, po prostu weźmie udział w losowaniu. Ja wam wcześniej po prostu powiem, co to już jest, co nabyłem, co weźmie udział w losowaniu i do kogoś z was trafi. Chciałbym, żeby to zawsze były praktyczne rzeczy. Chciałbym, żeby to nie były rzeczy jakiejś krytycznie niskiej jakości. Jeśli fundusze, finanse i wasze wsparcie pozwoli, to chciałbym, żeby to były produkty jak najlepszej klasy, jak najwyższej jakości, precyzji, wszystkiego, materiałów, zbudowane no po prostu jak najlepsze. Owszem, nie ma po prostu idealnych rzeczy, no ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra, nie zabieram wam czasu. Mam nadzieję, że taka retrospekcja moich pomysłów i zamiarów jakoś wam tam się spodobała. Dobrze, to na razie, miłego dnia.